Witam wszystkich, jestem dzisiaj na wsi. To jest mała miejscowość, która nazywa się Czekaj. Tak, taka zabawna nazwa. Jest to wioska położona 85 km od Krakowa w kierunku Warszawy, jak się jedzie, i spędzam tutaj czas. Osobny vlog będziecie mieli okazję zobaczyć z tego miejsca w innym filmie, ale w tym z cyklu kilka minut o Rumunii chciałem opowiedzieć i porównać, jak wygląda wieś w Polsce, a jak wygląda w Rumunii, ponieważ mam swoje takie duże spostrzeżenia i są naprawdę różnice, jeśli chodzi o te wioski w obu krajach, także zapraszam Was na dzisiejszy film. Przejdę się alejkami i pokażę Wam, jak wygląda polska wieś. Pewnie większość z Was po prostu bywa w jakichś tam wioskach i może dobrze wiecie, ale w tym filmie, tak jak już wspomniałem, będę chciał też podyskutować o takich zasadniczych różnicach i może spacerując tutaj uda mi się je pokazać. Przejdę się alejkami i będę Wam pokazywał, jak wygląda to miejsce. Pewnie większość z Was ma jakiś tam obraz, jaki powinna mieć polska wieś, ale chodząc tutaj, to będę chciał tak odnieść się do tego, jak jest właśnie w Rumunii. Pierwszą rzeczą taka, która mi się nasunęła na myśl, to są w ogóle domy. Takie domy na wsi, które są w Polsce, a które są w Rumunii. No zobaczcie tutaj, jak te domy wyglądają, jak przechodzę. Tutaj naprawdę te domy wyglądają tak bogato, na bogato. Ale to tylko z tego względu, że ludzie, którzy tutaj mają te domy, są to ludzie przyjezdni i to nie są mieszkańcy, którzy by mieszkali na tej wiosce. No, oni po prostu tutaj przyjechali, wybudowali te domy i przyjeżdżają tutaj tak rekreacyjnie. To nie są tutejsi, tak jak mówię właśnie. To są ludzie, którzy mają tutaj po prostu miejsce na odpoczynek, na relaks, na wakacje. Takie domki, jakbym to powiedział, działkowe. I jest ich naprawdę dużo. Tutaj już Wam pokażę następny. Obrócę się. Taki domek, także jak to wygląda? To nie wygląda jak taki typowy dom mieszkalny i nie widzę, żeby tam ktoś w tej chwili chyba był. No, może śpią, bo jest godzina 5:30, jak nagrywam ten film. I po drugiej stronie widać, że tam budują też. Budują, także cały czas powstają takie domki, przynajmniej w tej wiosce, to jak zauważyłem. I widok już takiej stodoły na przykład, no to tutaj należy do rzadkości. Ale są tutaj również mieszkańcy, którzy mieszkają. Ja akurat tą wioskę znam, ponieważ przyjeżdżam tutaj od dzieciństwa I no po prostu wiem, kto tutaj jest tutejszy, kto jest przyjezdny, że tak powiem. Oczywiście może nie znam wszystkich ludzi, ale to się widzi po prostu na pierwszy rzut oka, ponieważ, tak jak mówię, można odróżnić te domy, które tutaj były zawsze od pokoleń, albo te, które wybudowały się teraz. A przejdę w to miejsce i pokażę Wam taki dom, który prawdopodobnie chyba już jest opuszczony. Wszedłem tak trochę na czyjąś posesję, mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie przepędzi. W tym miejscu macie obraz takiego domku, który stoi tutaj od lat i w tym momencie nie sądzę, żeby ktoś tutaj mieszkał, ale no jak widać, to są domy takie typowe wiejskie, które budowano dawno temu, tak? To wcale nie znaczy, że teraz ludzie mieszkają w jakichś takich ruinach i te domy muszą wyglądać tak jak ten tutaj. Mieszkańcy tej wioski <laughs> mają też domy, w które po prostu zainwestowali, cały czas inwestują, mieszkając tutaj. Zresztą sami wiecie, jeżeli macie dom, że to jest cały czas inwestycja, cały czas trzeba coś robić przy domu i nie ma tak, że nic się nie będzie po prostu robiło, że nic się nie będzie działo. W tym miejscu kolejny taki domek i ciekawa rzecz, która mi się tam nasunęła <laughs> pod oczy, że tak powiem, to jest studnia. Nie wiem, czy będzie to widać. Mam nadzieję, że nikt nie będzie tu widział, że ja podchodzę i filmuję. Tam jest taka studnia głębinowa taka. I takie studnie, pamiętam, były. Były takie na korbkę, tak się kręciło, było wiaderko zaczepione na takiej linie i nabierało się wodę. Ja nawet pamiętam, jak tam naprzeciwko tego domu, w którym my jesteśmy, to nasi sąsiedzi, oni już zmarli ci państwo i ten obiekt został przerobiony. Później wam pokażę to miejsce tak z daleka. To tam była taka właśnie ta studnia głębinowa i pamiętam, jak sąsiedzi, to byli państwo Pawlikowscy. Nikt się nie obrazi, jak powiem ich nazwisko. Teraz prawdopodobnie nikt nie ogląda po prostu z ich rodziny tego YouTube'a, także nie będzie problemu. I oni tam, póki jeszcze żyli, to po prostu byli takim przykładem typowej rodziny, która mieszkała na takiej polskiej wsi. Starsza pani, starszy pan, hodowali kury, hodowali krowy, mieli konia i mieszkali sobie właśnie w tym domu. No aż po prostu zmarli, tak? Także Tak to wszystko tam wyglądało. I jeszcze, o, tutaj jest ciekawe miejsce, a mianowicie dlatego, że tu jest taki dom, to znaczy, już wam pokażę, tu są jakieś takie obiekty, jak jakaś szopa, stodoła, nie wiem jak to nazwać, a właściciel tego domu mieszka w takim ceglanym, także to jest to, o czym właśnie mówię, że ludzie inwestują w te obiekty, gdzie tutaj mieszkają. I kolejny domek taki turystyczny, ten jest akurat naprawdę taki maleńki, taki maleńki domek, ale naprawdę wygląda tak no uroczo bym powiedział. Teraz przejdę tutaj tak trochę w las i jest taki <laughs> domek, który wam chciałem pokazać. Ja zawsze z niego, no może nie tyle jak się śmiałem, ale tak jakoś po prostu on mi tutaj utkwił w pamięci i jest po prostu szczególny. A z czego to wynika, to już wam podejdę pokazać. Ten domek został wybudowany z wagonu kolejowego. Tak, przyjrzyjcie się. To jest wagon kolejowy. Tam ma takie na dole te takie, no co się dołącza wagon do pozostałych wagonów. Także taki domek, no widzicie zresztą sami. Naprawdę coś ciekawego. Przejdę się teraz w drugą stronę. Będę wracał, ponieważ tam za mną ta droga prowadzi do takich stawów. Tam są takie stawy rybackie. Nie można tam <laughs> legalnie tak łowić ryb, to po prostu należy do kogoś. No ale są, tylko po prostu oznajmiam. I muszę wracać w tą drogą, którą przyszedłem. I chciałem teraz coś się odnieść do tego, jak wyglądają właśnie te domy w Rumunii. Jak to w ogóle życie wygląda na wsi w Rumunii. I pierwszą taką zasadniczą różnicą, no to są właśnie te domy też. Wydaje mi się, że mimo że ludzie na wsiach inwestują w domy, to jednak mają mniej pieniędzy. Jednak te domy są naprawdę takie biedniejsze. Jak będziecie przyjeżdżać przez wieś jakąkolwiek w Rumunii, to będziecie mieli tego obraz, że te domy nie wyglądają tak jak tutaj, tak jak dom ceglany, koło którego przed chwilą przechodziłem. Nie, te domy są raz, że są mniejsze, o wiele mniejsze. Nie buduje się w Rumunii tych domów takich dużych, a poza tym, tak jak mówię, one są o wiele, wiele biedniejsze. Kolejną taką rzeczą, która charakteryzuje polską wieś, a rumuńską, i to jest przede wszystkim największa różnica moim zdaniem, to jest hodowla zwierząt. Ja wiem, że to się tak wszystko zmieniło, to wszystko tak podążyło w innym kierunku. Kiedyś tutaj, jak przyjeżdżałem na tą wieś, byłem dzieckiem, chodziliśmy do sąsiadki, która miała krowę, która miała kury, która miała gęsi i Hodowała naprawdę tych zwierząt dużo. Chodziliśmy tam głównie wziąć takie mleko. Mleko prosto od krowy. Wielu ludzi teraz to nawet nie wie, tak szczerze mówiąc, jak smakuje takie mleko. Bo kupujecie mleko w kartonie, mleko w jakiejś butelce. Pamiętajcie, nie kupujcie mleka UHT. To nie jest mleko. To nie jest mleko. Mleko UHT to jest wyrób mlekopodobny i to jest tylko coś, co jest trucizną. To jest trucizna, mleko UHT. Ponieważ jest to tak, jak nazwa wskazuje, ultra high temperature, czyli w wysokiej temperaturze jest po prostu ono pasteryzowane i nie posiada żadnych kultur bakterii, żadnych. Jest tak odjałowionym produktem mlekopodobnym, że nic z tego po prostu dobrego nie ma i ono tylko szkodzi zdrowiu. Rozkłada się, gnije w jelitach. To jest naprawdę syf. I wiecie co? Zaczął padać deszcz. Ale nie pada jakoś tak jeszcze bardzo. Przejdę się tędy, może jakoś dojdę do domu. No i nie wiem, będę kontynuował ten film chyba z ogródka albo gdzieś, bo po prostu się nie da nagrywać. Trochę sfilmuję stojąc pod drzewem, tutaj tak właściwie nie czuć tego deszczu. Kolejny taki wiejski domek, ten akurat wygląda biednie, bym powiedział. Muszę wam powiedzieć, że tak się rozlało, że po prostu nie dam rady tam spacerować i opowiadać wam o polskiej wsi, o rumuńskiej wsi. No niestety nie da się, nie da się naprawdę, choćbym chciał. Jest taka ulewa i nie zapowiada się, żeby to przestało tak szybko padać. Stoję sobie teraz na ganku naszego domu. Wyszedłem na górę, ponieważ no, tutaj jakoś tak wydaje mi się, że to jest lepsze miejsce do nagrywania. Mam ze sobą, tutaj sięgam po kubek z kawą, także napiję się zresztą. Dobra, rozpuszczalna kawa bez cukru. Pamiętajcie, cukier to jest biała śmierć. No i będę chciał kontynuować moje nagranie raczej z tego miejsca, tak mi się coś wydaje, no bo nie wiem, bo po prostu się nie da, a chcę nagrać ten film i jeszcze wam powiedzieć o kilku rzeczach, także no jeżeli macie ochotę, no to oczywiście zostańcie razem ze mną. Także tak jak już wspomniałem o tych zwierzętach, sąsiadka tutaj miała krowy, w tym domu mieszkała pani, od której brałem mleko prosto od krowy jako dziecko, także to jest właśnie <laughs> ten obiekt. Tu przydarzała się właśnie taka historia. Można było do niej chodzić, brać mleko. Ja jako dziecko właśnie tam chodziłem i jak wziąłem od niej 2 litry mleka, to czasami zdarzało się tak, że 1 litr takiego mleka, takiego krowiego, no to potrafiłem wypić w drodze tutaj do domu, także to było coś niesamowitego, ponieważ to mleko było tak dobre, było tak gęste, ono było naprawdę tłuste. Takie mleko wiejskie, ono nie ma 3,5% tłuszczu. Ono ma kilkanaście, kilkadziesiąt procent tłuszczu, takie wiejskie mleko, ponieważ z niego można było zrobić śmietanę, masło. Moja babcia tak robiła. Także no to było coś, jeżeli kiedyś można było właśnie iść i takie mleko sobie kupić. A teraz zauważyłem, że na tej polskiej wsi to się wszystko tak zmieniło, to znaczy ta sąsiadka już nie ma krów. Hoduje tam jakieś chyba kury tylko i tylko to, ale krowy już jej się nie opłaca hodować, już nie ten. I to wszystko tak właśnie zmierza do tego, że ludzie wyzbywają się tych zwierząt na wsiach. Owszem, tutaj, gdzie mieszkają ci sąsiedzi naprzeciwko nas, ci państwo, którzy tam kiedyś umarli, no to oni mieli domek, w którym hodowali właśnie zwierzęta. Później długi czas ten dom stał taki opuszczony i kupił to ktoś, któryś tutaj z sąsiadów i teraz on hoduje tam krowy, ale to jest tak na potrzeb takiej farmy, wiecie o co chodzi, na taki większy zasięg, że tak powiem, tak? No to takie coś się tutaj wydarzyło. Nie mam możliwości teraz wam tego pokazania. Chciałem to sfilmować, no ale pada. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić, czy nie. Nagrywam teraz ten film, ponieważ przestało padać i robię to po prostu <laughs> później, a wy będziecie mieli okazję to zobaczyć w tym momencie. Tak wygląda właśnie ta posiadłość. Tutaj robią, a w zasadzie hodują krowy. Także to jest coś, co <laughs> właśnie jest, no powiedzmy, zrobione jako taki biznes, jeśli chodzi o wieś, tak? No i to się nie zdarza, że tak powiem, często. Tu są jakieś takie silosy, tam widać, tak? W oddali silos o imieniu Michał. No i tam właśnie w tych budynkach są też te krowy, jakieś tu mają maszyny rolnicze, traktor, różnego rodzaju takie rzeczy. No gdzieś ten biznes taki na wsiach musi po prostu istnieć i gdzieś ludzie muszą to robić, tak? O, zaraz wam podejdę i pokażę jeszcze troszkę z bliższa pieska. Pies szczekający i jest on przywiązany do łańcucha niestety. I jeszcze jedna rzecz, ja wiem, że to może nie będzie zbyt, jak to się mówi, fafuśne, ale tu jest taki gnój. Takie gnojowisko. No i to niestety czasami jak wiatr zawieje, to czuć u nas na ogrodzie, także to jest taki duży minus, jeśli chodzi o to miejsce. A tam jakieś takie te bale ze słomy, z czego to jest, nie wiem, napiszcie komentarz. Jeżeli się uda, to w międzyczasie będziecie teraz widzieć sceny <laughs> jakiegoś filmu z tego miejsca tutaj naprzeciwko nas. No bo nie będę w deszczu filmował, tak? Także oni hodują te krowy.
Jeżeli chodzi o tą wieś, ale tak to nikt w tej wsi już tutaj nie ma krów. Może faktycznie jakieś tam kilka tych kurczaków, no to ktoś tutaj sobie jeszcze hoduje, ale poza tym to ludzie odbiegli od hodowli zwierząt. A teraz w ramach takiego przerywnika to wam pokażę w ogóle, jaki tu mam widok z balkonu. Tam jest naprzeciwko właśnie no, posesja sąsiada. On ma taki tartak i tam on zajmuje się cięciem drzewa, także no, taki <laughs> miły pan, zawsze można na niego liczyć. Jak tutaj potrzebowaliśmy drzewo na opał, no to kupowało się od nadleśnictwa i on mógł nam tutaj pociąć to drzewo no, na takie mniejsze kawałki, które później no, wystarczyło sobie jakoś tam porąbać i mieć do palenia w takim kominku, ponieważ mamy taki kominek w środku. W środku wam nie pokazywałem domu, nie wiem, dzisiaj nie będę tam filmował, może następnym razem zobaczę. Także kominek jest, no i oczywiście drzewa też się używało do grilla, tak? Także tak wygląda właśnie ta okolica przede mną, a ja będę dalej kontynuował mój film. Także tak to wygląda w Polsce, a w Rumunii większość ludzi ma zwierzęta w domu. Ja nawet nie muszę daleko szukać przykładu, ponieważ rodzice Any hodują może nie krowy, ale hodują świnie, mają kury, kurczaka, no mają tych zwierząt po prostu dużo, tak? Mają dużo. Może sąsiedzi mają też więcej, bo mają tam gęsi, sąsiadka ma też kozę, tak? Kaczki. I wszyscy generalnie na wsi, tam skąd Anna na przykład pochodzi, no to hodują tych zwierząt naprawdę duże ilości. I tych zwierząt można tam spotkać w każdym domu. Jeden ma to, drugi ma tamto. Ludzie tak się też uzupełniają, jeden od drugiego kupuje albo wymieniają się. Tata Any kiedyś coś tam pomagał sąsiadowi takiemu, któremu no coś tam pomagał tak delikatnie budować, znaczy to było coś, no naprawiać powiedzmy, no. I w zamian za to dostał od niego takie mięso z jagnięciny. Akurat to było mu potrzebne na święta, także wielkanocne, także wtedy tak się rozliczyli, ponieważ to samo takie mięso jagnięce, no to ono jest naprawdę drogie, więc zamiast tam płacić, brać od sąsiada pieniądze, to dostał na przykład to mięso takie jagnięce. Dużo tego mięsa, nie że kilogram czy dwa, tylko dostał taki, no, taki pół takiej jagnięciny, tak? Za tą pracę, którą tam wykonał i pomógł temu sąsiadowi. Nagram teraz trochę z innej perspektywy. Będzie widać trochę ganek. No i tak to właśnie jest. Także wszyscy na wsiach w Rumunii i to na każdej praktycznie wiosce, no może nie wiem, gdzieś tam te takie wioski, które są w pobliżu Bukaresztu, to wygląda to troszkę inaczej z tego względu, że tam bardziej tak się rozwija taka wieś, I tam mieszkają ludzie, którzy uciekają z miasta, ale chcą być blisko Bukaresztu, ponieważ mają perspektywę pracy i tam już budują bardziej tak domy, żeby mieli tylko domy tak zwane mieszkalne, ale nie budują tych domów w celu hodowania tak znowu jakichś zwierząt, chociaż może nie wszyscy, niektórzy faktycznie mają też te zwierzęta. Ja się spotkałem z tym i nieraz słyszałem odgłos piejących kur w Bukareszcie, tam w sektorze 5, jak gdzieś spacerowałem, także to jest normalne, to jest normalne. Mój kolega Paweł, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, widział, jak pewien pan opalał świnie taką opalarką, takim ogniem, płomieniem z sierści i robił to na środku ulicy w Bukareszcie. Także takie rzeczy się dzieją w Rumunii. Rumuni mają po prostu dużo zwierząt, hodują i to mi się podoba. To mi się podoba, ponieważ no, wygląda to inaczej. Ludzie mają dostęp przez to też do takiej zdrowej żywności. Ja nie mam problemu, żeby iść na plac i kupić takiego kurczaka, który jest ze wsi. A tutaj już trzeba trochę szukać. Tutaj tak na placach nie kupicie takiej kury ze wsi. Musicie mieć jakiegoś takiego rolnika zaufanego. Czy taka wieprzowina na przykład, jak my mamy i przywozimy z domu od Any, od rodziców. Takiej wieprzowiny w Polsce tutaj, to jak nie znacie jakiegoś rolnika, to nie kupicie po prostu, nie kupicie i będziecie jeść taką sklepową, która jest no, zatruta jakimiś tymi chemikaliami. Dużo tej wieprzowiny się sprowadza z Danii, z Holandii do Polski i taka świnia, która jest sklepowa, to te świnie wcale nie rosną tak długo. Je się tuczy na sterydach, na jakichś tam takich środkach dopingujących, tak? I taka świnia po 3 miesiącach, bo to liczy się czas, a czas to pieniądz, tak? I po 3 miesiącach takiej świni hodowli się ją zabija i taka świnia nawet nie ma tłuszczu w ogóle. Jak byłem przy tym, jak kroiliśmy świnię, jak rodzice Ani zabili świnię, no to ta świnia miała takiego smalcu, takiego tłuszczu 10-12 centymetrów, także no to był jeden tłuszcz i ta świnia, żeby urosnąć, to ona potrzebowała około 8 miesięcy, a nie 3 miesiące, tak, żeby była zdatna do takiego przetworzenia, do zabicia i do zrobienia właśnie z niej mięsa. Mam tutaj jeszcze troszkę swojej kawy, także chwilka przerwy.
I będę kontynuował dalej, także to są takie różnice, o których chciałem wam powiedzieć i mówię w tej chwili. Właśnie jeśli chodzi o rumuńską wieś, a polską, tak jak już powiedziałem, no to te domy przede wszystkim wyglądają trochę biedniej w Rumunii, ale mimo tego, że wyglądają biedniej, to ludzie mają więcej, bym powiedział, i moim zdaniem oni są bogatsi o to, że mają możliwość hodowli tych zwierząt, że mają możliwość dostępu do tej zdrowej takiej żywności, ponieważ wiedzą, co mają, co hodują i po prostu są zdrowsi, są zdrowsi. Ale to jest takie moje spostrzeżenie. Jest mi przykro, że niestety tak nie ma w Polsce i że tak się to zatraca, taka nawet bym powiedział mentalność, tak, hodowli zwierząt w Polsce. Ja nawet będąc w Rumunii, będąc w Bukareszcie, to widziałem takie dorożki, przyjeżdżały konie normalnie. Gdzie wy widzieliście ostatnio konia na wsi, tak? Nie ma po prostu, nie ma. Może gdzieś na pewno też jest, tak? To nie jest tak, że wszędzie opustoszało, tak? Ale taki widok jak był kiedyś, jaki można było spotkać, jak przyjeżdżałem tutaj jako dziecko, no to tutaj było dużo jakichś takich bryczek, takich koni. Sąsiedzi mieli, oni jeździli tymi bryczkami, z koniem w pole jeździli. Sąsiad, który żył naprzeciwko, chodził kosić kosą. Nie było kombajnów, nie było ten. On miał pole z żytem i chodził kosić kosą to żyto. Także w ogóle inna mentalność była, inne wszystko. Ja nie mówię, że taki rozwój na wsi jest zły, żeby inwestować w jakieś maszyny. To wszystko ułatwia pracę i tak dalej. Ja uważam, że to jest może i dobre, ale sama taka mentalność, że ludzie w Polsce nie mają tych zwierząt na wsiach, no to bardzo to różni się, bardzo się to różni, jeśli chodzi o te dwa kraje. No i jest jak jest, także to są takie w zasadzie najważniejsze różnice, o których chciałem powiedzieć, o tych domach, że wyglądają biedniej i o tej hodowli zwierząt. Deszcz pada niestety cały czas. Nie wiem, czy to przestanie w ogóle, czy nie. Kiedy. To jest właśnie ta nasza taka polska pogoda. No i co mogę powiedzieć? Będę pomału kończył ten film, ponieważ myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, o których chciałem powiedzieć. Szkoda, że nie mogłem tutaj więcej sfilmować, jeśli chodzi o tą wieś, no ale widzicie, jakie są warunki. Po południu planuję stąd jechać, ale też nie będę całego dnia poświęcał na nagrywanie filmów. Wiecie, jak to jest, każdy ma swoje też jakieś zajęcia. No i co, będę pomału kończył też ten film, także Jeżeli Wam się podobało, to dajcie oczywiście łapki w górę. Napiszcie, jaką Wy wieś pamiętacie z dzieciństwa, czy na jakiej wsi mieszkaliście, czy byliście. Napiszcie jakiś komentarz, czy byliście też na wsi w Rumunii, jak to tam wygląda. Ja kiedyś mam zamiar zrobić taki film i nagrać, jak wygląda taka rumuńska wieś. Nie robiłem tego wcześniej, no, z jakichś tam pewnych względów, ale planuję zrobić też taki film i wam pokazać, jak wygląda też faktycznie taka wioska w Rumunii, jak tam ludzie hodują te zwierzęta. Mam zamiar zrobić kiedyś taki film, także no, napiszcie, co uważacie. Będę już, tak jak mówię, pomału kończył i nie zapomnijcie jeszcze oczywiście o subskrypcji naszego kanału. Także tyle w zasadzie. Idę robić jakieś śniadanie i żegnam się z wami. Do zobaczenia.